Robert Szewczyk został oficjalnie wybrany na prezydenta Olsztyna w drugiej turze wyborów samorządowych. Przewodniczący Rady Miasta pokonał swojego konkurenta Czesława Jerzego Małkowskiego. Robert Szewczyk zdobył 27 552 głosy, a Czesław Jerzy Małkowski 23 997 głosów. Różnica w głosach to 3555. Prezydent elekt Robert Szewczyk zorganizował konferencję prasową przed olsztyńskim ratuszem.
Za waszym pośrednictwem chcę podziękować olsztyniankom i olsztynianom za to, że poszli na wybory samorządowe. Dziękuję tym, którzy głosowali na mnie, tym, którzy głosowali na mojego kontrkandydata, a także tym, którzy w drugiej turze głosowali na innych kontrkandydatów i radnych, ponieważ jest to świadectwo dużej dojrzałości społecznej, obywatelskiej. Dziękuję tym, którzy zabrali ze sobą swoje dzieci, tak jak ja to zrobiłem, żeby uczyć ich odpowiedzialności za swoje miasto. Zapowiadam, że to będzie prezydentura otwarta, prezydentura dialogu, rozmowy, dyskusji. To będzie prezydentura, w której podejmujemy decyzje niejako wspólnie.
Robert Szewczyk, nowy prezydent Olsztyna, wyraził swoje zobowiązanie do otwartej prezydentury opartej na współpracy i dialogu. Chce stworzyć profesjonalny urząd, który będzie otwarty na potrzeby mieszkańców, młodzieży, seniorów i przedsiębiorców.
Taki ma być Olsztyn, taki będzie Olsztyn, będzie w tym kierunku podążał. To ma być uśmiechnięty Olsztyn. To miasto musi wrócić na mapę Polski, musi być znowu znaczącym miastem w naszym regionie i w Polsce. Drodzy Państwo, tak może być. Jesteśmy w stanie to zrobić. Będziemy 5 lat ciężko pracowali. Za mną drużyna, którą Państwo wybrali. 12 radnych Koalicji Obywatelskiej. To jest gwarancja stabilnej większości w Radzie Miasta. Jesteśmy w stanie współpracować z wszystkimi radnymi i zapowiadam też dużą otwartość w Radzie Miasta. Mamy tak naprawdę póki co zapowiada się, że będą dwa kluby, klub Koalicji Obywatelskiej i klub Prawa i Sprawiedliwości. Będą też radni niezależni. Każdy z nich może liczyć na dobrą współpracę ze mną i z Koalicją Obywatelską. Oczywiście mam tu na myśli też klub Prawa i Sprawiedliwości, z którym też chcę się regularnie spotykać i dyskutować i rozmawiać o mieście, bo chcę być prezydentem, który łączy ludzi.
Robert Szewczyk przedstawił plan, który w pierwszej kolejności podejmie po objęciu prezydentury.
Oczywiście pierwsze decyzje to budżet. I tak, drodzy Państwo, niedługo przedstawimy propozycję, Przedstawię propozycję nowej Radzie Miasta, jeśli chodzi o bezpłatne, darmowe przejazdy dla młodzieży do 18 roku życia olsztyńskiej. Tak samo przystąpimy do przeglądu inwestycji, które chcemy realizować z Krajowego Planu Odbudowy i urzędnicy. Usiądziemy do rozmów w Urzędzie Miasta z naszymi pracownikami, bo dla mnie jest istotne, żeby w urzędzie pracowali ludzie zadowoleni ze swojej pracy, dumni ze swojej pracy, chętnie podejmujący swoje zadania, samodzielni, otwarci, bo to jest też gwarancja dobrego miasta, sprawnego miasta, dobrej obsługi obywateli naszego miasta.
Zaprzysiężenie nowych władz miasta odbędzie się 7 maja, a tego samego dnia odbędzie się także pierwsza inauguracyjna sesja Rady Miasta.